Cześć! Dzisiaj zrobimy taki, tak jakby zgadywanie smaków. Moja koleżanka z jej bratem, ona mi będzie mieszać.
Mieszać?
No,
Co to jest mieszanie?
A ja będę po prostu zgadywać smaki.
Ja.
Także ona, no, ona mi teraz miesza, a ja się odwracam.
A ty
Poczekaj, czekaj, ale musisz pokazać na ten ekran.
Tak.
Nie patrz.
Jaki wyszedł?
Dobra, no.
Teraz ja. Ja. Jeszcze nie byłem.
On jest ofiarą.
Jeszcze nie byłem.
Sok malinowy i ten taki pomarańczowy.
Ja!
Tak.
Jeszcze nie byłem. Jeszcze ja nie byłem.
No dobra, no to ty też.
Jeszcze ja nie byłem.
Ale nie, ty będziesz robił. Dobra, teraz już.
Teraz mój kuzyn.
No bo ja nie, bo ja jestem miksolog. Dobra.
Teraz mój kuzyn będzie robił jakiegoś drinka albo coś, dobra.
Dobrze?
Tak?
Ale ty, Zuzka, możesz.
Co? Aha.
Nie patrzcie, ale.
Adam. I musisz zgadnąć, co to jest, okej? No nie patrz się. Nie patrz się jeszcze.
No dobra, to już dobra.
No.
No Abiś.
I wskaż, co to
Sok malinowy i cytrynowy.
I jeszcze coś chyba było? Bo wody nie czuć, dlatego. Muszę to jeszcze powiedzieć. <clears throat> Wody nie czuć w czymś, bo woda to jest, to też jest wodą, tylko że smakową. No. To wypij jeszcze to do końca. A w ogóle to dobre?
Poczekajcie, ja jeszcze pójdę po Pepsi, bo jest chyba za mało pić, także ja zostawiam tutaj im pod opiekę mój laptop.
To smakuje!
No.
A chcesz spróbować?
Pięknie pachnie, już czuję smak nawet.
Teraz ty.
No dobra. Proszę.
Wow.
On mi kazał spróbować, ale tego nie wypiła.
Jednak wzięłam.
Nie ma Pepsi?
Znaczy nie, że nie ma Pepsi, tylko
Nie da się odkręcić.
no, jest ostro.
Ja idę. Jestem miksolog. Ja spróbuję.
No na pewno. Dobra. A ja tu w tym czasie przygotuję Adamowi jeszcze następnego jakiegoś drinka, także spoko. I się teraz... Poczekaj. Wypiłaś już to?
To nie może.
To pij to. Już? Już? Teraz się odwróć.
Zrobię ci się celny powód.
O. No dobra. Dobra, odwróć się. I się nie patrz. Okej?
Ja będę się nie patrzył.
Się nie patrz. Ty się nie patrz. Ej.
Ale chcę zobaczyć, jak tyle jest.
Dobra, już masz przygotowane. Musisz zgadnąć, co to jest.
Cytrynowe?
No, spróbuj, bo nie wiadomo.
Pyszne.
No. A jakie to jest?
Wskaż paluszkiem, które to jest.
Ten?
No.
Zuzia przyszła z kolą.
Ale jeszcze coś. Jeszcze coś w tym jest.
Ej, musiałam tyle rąk poświęcić, żeby to otworzyć.
Chcecie poprosić?
Nie, sama.
Dobra, także koleżanka przyszła z Pepsi, tylko niech nie wybuchnie. Dobra, i
Mojej babci wybuchło.
chyba już kończymy odcinek. Jest 4:40. Dobra, to pa. Bo nie wiadomo, czy za chwilę będzie druga część, także się.
I druga część będzie za niedługo.